Moi drodzy, stawianie granic jest takie trudne. Dlaczego tak dużo ludzi ma z tym problem? Skąd w ogóle wzięło się takie negatywne przekonanie, że jak stawiamy te granice, no to coś nie do końca jest w tym w porządku? I wbrew pozorom wynika to właśnie z naszego doświadczenia i z naszego wychowania. W większości osób granice kojarzą się z jakimś odrzuceniem, z konfliktem, z czyjąś winą, z jakimś złym zachowaniem. Boimy się, że kogoś po prostu urazimy, zranimy. Wielu z nas od dziecka gdzieś tam słyszało, że mamy być mili, nie wolno odmawiać, trzeba zawsze pomagać, nie rób komuś przykrości. I stawianie granic, dziel się wszystkim, stawianie granic zaczyna się kojarzyć z takim egoizmem, z brakiem empatii, że my się innymi nie przejmujemy, że myślimy tylko o sobie, a wcale tak nie jest. Jaki jest jeszcze problem? Takie nasze przekonania. Boimy się, że stracimy jakąś relację. Mamy gdzieś to przekonanie w sobie, że jeżeli komuś powiemy nie, na to się nie zgadzam, to mi się nie podoba, to ta druga strona odejdzie, obrazi się, przestanie nas lubić, nie będzie chciała z nami utrzymywać kontaktu. Ale taka relacja, która utrzymuje się tylko i wyłącznie dlatego, że my nie stawiamy granic, nie jest żadną relacją. To właśnie granice i szanowanie naszych progów weryfikuje, czy ktoś szanuje nas, czy nie szanuje. Czy ta relacja jest dobra, czy po prostu ktoś korzysta z naszego braku granic, czyli nas wykorzystuje. Jakie są jeszcze przekonania o granicach? Boimy się konfliktu i wiele osób unika takiego napięcia i niekomfortowego y, mówienia właśnie nie, że coś mi nie pasuje albo że to mi się nie podoba, dlatego że stawianie granic często myli się z konfrontacją, że chcemy komuś zrobić coś nie tak, że chcemy wzbudzić konflikt, a wcale tak nie jest. Jeżeli są jasne granice i obie strony wiedzą, gdzie te granice przebiegają, to nie ma konfliktów. Pod warunkiem, że obie strony szanują czyjeś granice. No bo konflikt będzie tylko wtedy, jeżeli jedna strona będzie taka niezadowolona, bo nie będzie to działało według jego pomysłu i tylko na jego korzyść, no to wtedy wiadomo, że takie konflikty się pojawią. Ale jeżeli mamy dobrą, prawidłową relację, zdrową relację, to stawianie granic pomaga unikać konfliktów. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, o co chodzi, wiemy, do którego momentu możemy się posunąć i to nie dopuszcza do sytuacji, kiedy właśnie pojawiają się konflikty i rośnie frustracja i potem to wszystko eksploduje.
Czemu mamy jeszcze problem z granicami? Bo nikt nas, tak jak Wam powiedziałam wcześniej, nie nauczył, że powinno się je stawiać. Często w domach rodzinnych, w naszym środowisku nie było granic, albo były one tak narzucane, że nikt nie szanował naszych. Po prostu było nam mówione, możesz tylko to, to, to i to. Dzieci i ryby głosu nie mają, w ogóle ty się nie odzywaj, dosyć duża izolacja w takim młodym wieku właśnie dzieciaków od dorosłych i takiego niebrania pod uwagę dziecięcego zdania, osądu, jakichś potrzeb. To różnie to bywa, nie mówię, że wszyscy, ale bardzo często nie byliśmy nauczeni, żeby ktoś te granice w takim prawidłowym stopniu szanował. I my też nie umiemy ich stawiać. Jeżeli już musieliśmy coś wywalczać, to krzykiem, jakimiś wielkimi buntami i stąd też się może wiązać nasze takie połączenie granic z czymś niefajnym, z emocjami, takimi nerwami, złością, że to wszystko jest taką walką. A granice wcale nie są walką, tylko są informacją, czego potrzebujemy. I te obawy, moi drodzy, są bardzo podobne, jeżeli chodzi o relację z koniem. Boimy się, że koń się obrazi, że odejdzie od nas, przestanie chcieć współpracować, nie będzie chciał do nas przychodzić. Boimy się, że okażemy się tacy za twardzi, brutalni, agresywni, że nadszarpniemy jego zaufanie i on już nie będzie chciał z nami w ogóle współpracować. Obawy są te same. A tymczasem konie potrzebują granicy. Jeżeli nie ma granic, nie ma zasad, będą testować, sprawdzać, naciskać, szukać tego, co mogą zrobić, ustalać swoje zasady. Dlaczego? Dlatego, że tak jak my, są zwierzętami społecznymi. Żyją wewnątrz dużych społeczności, gdzie są zasady, hierarchia i granice. Nie da się bez zasad, hierarchii i granic utrzymać spokoju społeczeństwa i zapewnić tej całej grupie bezpieczeństwa. Nam się wydaje, że danie koniom takiej swobody to jest dla nich dużo lepsze. Wcale tak nie jest. Konie potrzebują reguł, potrzebują granic. I ja bardzo często zastanawiam się, i trudno jest mi zrozumieć, dlaczego tak wiele ludzi podważa tę konieczność ustalania zasad. Próbują układać relacje z koniem na braku zasad, na takim braniu tego wszystkiego, co, bie, co daje koń, bez pokazywania, co im nie pasuje. Naginają swoje zasady, odpuszczają swoje granice, biorą tylko to, co oferuje koń.
A taka relacja nie jest zdrowa. Ani między koniem a człowiekiem, ani między dwojgiem ludzi. Ja rozumiem, że niektórzy mogą mieć takie predyspozycje właśnie wynikające z tych obaw, które były wcześniej. Nie chcą konfliktów, nie zostali nauczeni, będą obawiają się, że ktoś ich odrzuci, bo stawianie granic wiążą z izolacją i z egoizmem i z psuciem relacji, a tak nie jest.